W ostatni niedzielny poranek, czyli 4 września, zdarzyło mi się obejrzeć na TVP Polonia film w reżyserii Krzysztofa Zanussiego, zanim jeszcze został ekspertem od Jaworowicz.
Zielone, oszalałem.
Jest to film Cwał, w którym Maja Komorowska gra szaloną koniarę i dzieje się tuż po wojnie. A skoro jest po wojnie, to oznacza, że musi być też przed wojnie i śródwojnie, wiadomo. A skoro wojna, to pomyślałem sobie, że w ostatnim filmiku nic nie mówiłem właśnie o wojennych sprawach, wojennych wydarzeniach, jakie tu się działy. Czy się coś znajdzie w okolicy, na przykład bunkry?
Bunkrów nie ma.
A właśnie, że bunkry są. Na przykład przy drodze rowerowej na Słok. Niestety są one oczywiście w dobrym stanie, niestety tablica, że tak powiem, chyba została zabrana jako łup wojenny. No ale na szczęście dostaniemy reparację, to się to jakoś tam wyklepie. Ale jak już tak jedziemy sobie na południe, odbiłem stamtąd na Łękawę, stamtąd przez Gałkowice. Tak sobie jadę, a tu patrzę, drzewo wygło. Pawłowy. Jeszcze kotek. Nie uciekaj. Ale idzie za kusami. Myślisz, że go dogonię, czy co? I w ten oto sposób udało mi się otoczyć Góry Borowskie. A czym są te Góry Borowskie? No to jest miejsce jednej z największych bitew tutaj w okolicy przynajmniej. Nie bez kozery nazywanej też Piotrkowskimi Termopilami, chociaż to też popularna nazwa dla wielu bitew, no ale wiadomo. Akurat trafiłem na uroczystości, które się działy, no ale już na sam koniec, więc jakby powiedzieć, smętne i nudne części mnie ominęły. Ale niestety kolejka po ciasto z kół gospodyń wiejskich była tak duża i niestety wypełniona głównie żołnierzami, więc no, nie wypadało się wpychać. Więc w sumie długo tam nie pobyłem, podziwiałem na przykład zabytkowy rower wojskowy, po czym ruszyłem w dalszą drogę po dość dziurawych drogach. I to by było na tyle.